Cześć wszystkim, dzisiaj przedstawiam dziesięć najciekawszych i najdroższych transferów z polskiej ekstraklasy, za ile zostali sprzedani poszczególni piłkarze. I co ciekawe, na pierwszym miejscu wcale nie jest Robert Lewandowski, a Robert Lewandowski jest daleko, daleko w tyle. No właśnie, kto został najdroższym zawodnikiem, jeśli chodzi o polską ekstraklasę, jak wygląda ta pierwsza dziesiątka, o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij także w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie, dzisiaj przedstawiam dziesięć transferów spektakularnych, jeśli chodzi o polską ekstraklasę. Piłkarzy, którzy po prostu zostali kupieni z polskiej ekstraklasy. No wiadomo, że jeśli chodzi o piłkarzy, którzy wychodzą, wyjeżdżają z ekstraklasy, oni są kupowani na za zdecydowanie większe pieniądze niż polskie kluby jak pozyskują, kupują piłkarzy z zagranicy, chociaż to też się zmienia, ale no na razie no to tam kluby z polskiej ekstraklasy to mogą kupić zawodnika za milion, dwa miliony euro. Bardziej starają się tutaj tak, żeby pensja była wyższa, niż żeby po prostu zawodnik, pozyskać zawodnika za jakieś duże pieniądze. Natomiast po, kluby z, praktycznie z polskiej ekstraklasy mogą się obłowić, ponieważ no, zarobki tutaj, no, znaczy pieniądze za poszczególnych zawodników, no to są już spore pieniądze. No i zacznijmy może od miejsca dziesiątego. E, tak, e, chcę od razu powiedzieć, że w ogóle Robert Lewandowski nie jest w pierwszej dziesiątce. Mogę powiedzieć, że Robert Lewandowski jest na, dopiero na miejscu dwunastym i został sprzedany z Lecha Poznań e, tutaj do Borussii Dortmund za kwotę cztery przecinek siedemdziesiąt pięć milionów euro, czyli tam około pięciu milionów euro. Tak nawet niecałe pięć milionów euro, zajmuje dwunastą lokatę. Został sprzedany w sezonie dwa tysiące dziesiątym dwa tysiące jedenastym roku i dopiero dwunasta lokata. Natomiast no, od tamtego czasu minęło praktycznie dwanaście lat, więc dużo też się zmieniło, jeśli chodzi o piłkę nożną, jeśli chodzi o piłkarzy, zarobki. No nawet można powiedzieć, że to jest jedno pokolenie już piłkarzy praktycznie, tak? No dobra, potem mamy tak, miejsce dziesiąte to jest Bartosz Białek, środkowy napastnik, który trafił z polskiej ekstraklasy do Wolfsburga za kwotę pięć milionów euro. Muszę powiedzieć, że cały czas po prostu obserwuję tego zawodnika, jestem ciekawy, jak on się będzie rozwijał, po prostu jak będzie przebiegała jego kariera. Gdzieś tam się przebija, nie ma po prostu jakichś fajerwerków, rewelacji, ale trzymamy za niego kciuki. Dobra, potem mamy Kamila Piątkowskiego. Kamil Piątkowski to jest środkowy obrońca, który trafił do R B Salzburg. No, spektakularny transfer, który miał miejsce niedawno, sezon dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwa tysiące dwudziesty drugi. Trafił do Salzburga za kwotę pięć milionów euro. Teraz miał troszeczkę gorszy czas, bo tam miał chyba po prostu pękniętą kostkę, nie grał. Ciężko jest mu się przebić do pierwszego składu, no ale Piątkowski, no jest to obiecujący tak naprawdę zawodnik. Zobaczymy, czy wytrzyma praktycznie tą konkurencję, czy się przebije do pierwszego składu. Potem mamy Adriana Mierzejewskiego, ofensywny pomocnik, który został sprzedany za kwotę pięć przecinek dwadzieścia pięć miliona euro.
tak, czy pięć milionów euro i dwieście pięćdziesiąt pięć milionów dwieście pięćdziesiąt tysięcy euro. No Adrian Mierzejewski to praktycznie pół świata zwiedził, tak, gdzie on nie grał i w Australii, w Azji, i w Turcji, mnóstwo praktycznie krajów. Potem mamy Sebastiana Szymańskiego, ofensywny pomocnik, miejsce siódme, został on sprzedany za kwotę pięć i pół miliona euro. Został sprzedany w sezonie dwa tysiące dziewiętnaście dwa tysiące dwadzieścia. No i tutaj na temat Adriana Mierzejewskiego warto wspomnieć, że on sprzedany został w sezonie dwa tysiące jedenaście dwa tysiące dwanaście, tak? Więc to i tak jest spory sukces jakby na tamte czasy. No to i tak po prostu spory sukces tutaj, żeby za tyle za zawodnika otrzymać pieniędzy. Dobra, mamy Sebastiana Szymańskiego, tak, który występuje w Rosji, wiemy o tym, ofensywny pomocnik, tak mówię, pięć i pół miliona euro. Potem mamy Michała Karbownika. Michał Karbownik to jest prawy obrońca, transfer, który miał miejsce w sezonie dwa tysiące dwudziestym dwa tysiące dwudziestym pierwszym, kwota pięć i pół miliona euro. No, to jest praktycznie kolejny zawodnik, jeśli chodzi o polską ekstraklasę, która trafia do tego klubu, tak, do klubu praktycznie angielskiego. Zresztą nie wiem, po prostu chyba tutaj klub angielski rzeczywiście ma jakąś słabość do zawodników z polskiej ekstraklasy, że pozyskuje tutaj tych zawodników. No tak wygląda sytuacja. No teraz akurat jeśli chodzi o Karbownika, to jest wypożyczony, tak, z Brighton jest teraz wypożyczony, znajduje się w klubie Olympiakos. Znajduje się tutaj w Olympiakosu. No więc tak mówiłem, Brighton po prostu, no można powiedzieć, że no rzeczywiście stawia na polskich zawodników, bo w tej pierwszej jeszcze, no tutaj w pierwszej szóstce aż, jest aż trzech zawodników właśnie z Brighton, czy kupionych przez Brighton z Ekstraklasy. Potem mamy Jana Bednarka, środkowy obrońca, który został kwot-, kupiony za kwotę sześć milionów euro. Bednarek, który trafił właśnie do Ligi Angielskiej, trafił z Lecha Poznań, transfer, który miał miejsce w sezonie dwa tysiące siedemnastym dwa tysiące osiemnastym. Ja muszę powiedzieć, że jestem zdziwiony akurat jeśli chodzi o Jana Bednarka, znaczy nie tą kwotą, tylko jestem zdziwiony, że tak mało klubów rywalizowało, rywalizowało praktycznie o tego zawodnika, bo moim zdaniem tutaj spokojnie po prostu do walki o tego zawodnika mogłyby się przyłączyć największe kluby, największe tuzy europejskie. Dobra, potem mamy Radosława Majeckiego, bramkarz, który trafił do A S Monaco, transfer za kwotę siedem milionów euro, trafił praktycznie tutaj, ten transfer miał miejsce w sezonie dwa tysiące dziewiętnastym dwa tysiące dwudziestym. No gdzieś Radek Majecki praktycznie przepadł tym A S Monaco, wiadomo, tam po prostu pewne perturbacje. Niko Kovac przyszedł, tak, Niko Kovac miał też po prostu swojego pupilka Nubela, tak, jeśli się nie mylę, który przyszedł z Bayernu Monachium, poszedł do Monaco na wypożyczenie bodajże, czy nie, ta, potem trafił całkowicie chyba do, do Monaco. No w każdym razie Majeckiemu wiadomo, że ciężko było się przebić, a przecież Niko Kovac wcześniej prowadził Bayern Monachium.
Potem mamy Jakuba Kamińskiego. Jakub Kamiński zajmuje trzecią lokatę, trzecią praktycznie pozycję w tym zestawieniu. Lewy napastnik, to jest świeżutki transfer dwa tysiące dwudziesty drugi na dwa tysiące dwudziesty trzeci. Trafił z Lecha Poznań do Wolfsburga za kwotę dziesięć milionów euro, aczkolwiek on pozostaje jeszcze na wypożyczeniu do czerwca w Lechu Poznań e, i e, potem przenosi się do Wolfsburga. To jest fajna sprawa po prostu. W ogóle to jest fajny układ, taki można powiedzieć win-win, win-win, tak? Wszyscy praktycznie są zadowoleni, bo tak, klub Lech Poznań może dalej korzystać z tego zawodnika. Wolfsburg jest, jest zadowolony, bo kupił tego zawodnika za kwotę dziesięć milionów euro, a nie na przykład za kwotę wyższą. Tak samo Wolfsburg może być zadowolony, bo on już praktycznie kupił tego zawodnika, przebił ofertę innych klubów, znaczy przebił, tak? No pewnie też to zostało to mm, przemyślane, tak? To nie jest też kwestia tego, kto da więcej, ale już mają tego zawodnika zakontraktowanego. Dla samego zawodnika to jest fajna sprawa, bo ma ten czas praktycznie pół roku na to, żeby znaleźć sobie jakieś mieszkanie, dom, ogarnąć praktycznie sprawy formalne, przede wszystkim zacząć się uczyć języka niemieckiego. Kuba Kamiński, należy tutaj cię po prostu naprawdę no, opieprzyć, bo ostatnio była rozmowa z Kubą Kamińskim właśnie jeśli chodzi o zgrupowanie kolejorza, które miało miejsce w Turcji. I on mówił, że jeszcze nie zaczął się uczyć języka niemieckiego. No tragedia, tak? Rozmawiał tam po prostu tutaj z dziennikarzem z kanału sportowego na YouTubie. No i mówił, że się za-, dopiero się zacznie po prostu uczyć. No musi się jak najszybciej uczyć. Jeżeli klub już go kupił, podpisał praktycznie papiery, to musi się jak najszybciej brać za naukę języka niemieckiego, bo jest to warunek konieczny. Wiadomo, że fajnie teraz ma lepsze zarobki pewnie, bo już jest zawodnikiem Wolfsburga, jest sobie w Lechu, wszystko super ekstra, natomiast tam będzie ogromny przeskok, tak? I w sensie treningów, i mentalny, i podejścia, to lepiej, żeby mieć po prostu ten język, a pół roku to naprawdę spory zapas dla piłkarza, gdzie może spokojnie po prostu podszlifować ten język. Sam jestem ciekaw występów Kuba Kam-, Kuby Kamińskiego, jeśli chodzi o Wolfsburg. Na razie ma ten czas w Lechu. Moim zdaniem powinien też zwiększyć jednostki, intensywność, po prostu będąc tu w Poznaniu, żeby nie przeżył szoku. Potem mamy Kubę Modera. Kuba Moder zajmuje miejsce drugie w tej klasyfikacji, środkowy pomocnik, który transfer sezonu dwa tysiące dwudziestego na dwa tysiące dwudziesty pierwszy, też Brighton za kwotę jedenaście milionów euro. E, tutaj mamy właśnie transfer tego zawodnika i miejsce pierwsze, win of the winner, Kacper Kozłowski, środkowy pomocnik. E, Brighton kupiło tego zawodnika za kwotę jedenaście milionów euro. Takie informacje podaje tutaj też Transfer Market. E, właśnie za tyle praktycznie został kupiony z Pogoni Szczecin. Transfer dwa tysiące dwudziesty pierwszy na dwa tysiące dwudziesty drugi, absolutnie najświeższy. Tylko wiemy o tym, że tutaj Kacper Kozłowski od razu poszedł do klubu satelickiego do Belgii. To jest klub, gdzie właściciel jest ten sam, co właściciel Brighton, więc ma szansę, żeby tam się ograć, dobrze zaprezentować. Tylko zobaczmy sobie też na wiek, bo Kacper Kozłowski jest pierwszy na tej liście, ma osiemnaście lat. Tyle po prostu Brighton zapłacił za tego zawodnika w wieku osiemnastu lat. Natomiast ktoś się zapyta, a na ile miał Robert Lewandowski w momencie, kiedy wyjeżdżał? No Robert Lewandowski był starszym zawodnikiem, znaczy starszym bez przesady, a miał dwadzieścia jeden lat, jak opuszczał polską Ekstraklasę. Miał dwadzieścia jeden lat, kiedy opuszczał polską Ekstraklasę. Więc tak wygląda sytuacja, jeśli chodzi o to pierwsze dziesiątkę. Zacznę mówić tutaj może po prostu tą pierwszą dziesiątkę od pierwszego miejsca. Miejsce pierwsze Kacper Kozłowski, drugie Kuba Moder, trzecie Jakub Kamiński, czwarte Radosław Majecki, piąte Jan Bednarek, szóste Michał Karbownik, siódme Sebastian Szymański, miejsce ósme Adrian Mierzejewski, miejsce dziewiąte Kamil Piątkowski, miejsce dziesiąte Bartosz Białek, no tak mówiłem, miejsce dwunaste zajmuje Robert Lewandowski, nie będę was trzymał po prostu w niepewności. Między dziesiątym a dwunastym lokatą znajduje się Bartosz Kapustka, który został kupiony przez praktycznie klub angielski za kwotę pięć milionów euro w sezonie dwa tysiące szesnastym dwa tysiące siedemnastym roku, jak miał dziewiętnaście lat, objawienie jeśli chodzi o polską ekstraklasę, jeśli chodzi o Cracovię. No później ta, ta kariera to zupełnie trochę inaczej się potoczyła. Natomiast tak to właśnie wygląda. Tutaj warto wspomnieć, że jeśli chodzi o, jeśli chodzi praktycznie tutaj o pierwszą dziesiątkę, no tutaj musiałbym po prostu policzyć, ale w ostatnich latach no sporo tych zawodników jednak Lech Poznań sprzedawał za granicę za, do, za dosyć duże pieniądze. Tutaj mówimy o najwyższych transferach, no to mamy tak Kamińskiego z Lecha, Modera z Lecha, mamy Bednarka z Lecha, Karbownik nie, Szymański też nie, Piątkowski też nie i Bartosz Białek nie, on był Zagłębia, tak? Bodajże po prostu. No więc sporo tych zawodników, jednak chyba trzech zawodników praktycznie w tej pierwszej dziesiątce z Lecha Poznań za najwyższą kwotę, najwyższą kwotę, a w ogóle Lech po prostu sprzedaje tak za spore praktycznie pieniądze do innych klubów, to więc no naprawdę tutaj Lech Poznań ma dobry scouting, dobrze to wszystko wygląda. Okej, to wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. No i też trzeba pamiętać, że kwota najwyższa za zawodnika nie świadczy o tym, że ten zawodnik potem będzie jakimś super ekstra piłkarzem, tak, no bo musi potem wykonać kawał ciężkiej pracy, zależy do tego, jaki trafi jakiego klubu, jaka sytuacja klubu, tak, jakie są wizje roztaczane przed tym zawodnikiem, wszystko to po prostu różnie może wyglądać. Zobaczmy sobie na Piątka, tak, Piątek miał świetny początek, jeśli chodzi o, o Genuę, potem w Milanie troszeczkę gorzej, wydawało się, że się odrodzi, jeśli chodzi o Hertę, teraz trafił do Fiorentiny, być może odrodzi się na nowo właśnie Fiorentinie, więc to jest wszystko po prostu zależne od wielu czynników, wszystko trzeba indywidualnie brać pod uwagę, a nie tylko kwestię najwyższego transferu. Oczywiście dla klubu, który sprzedaje zawodnika, to jest opłacalne, natomiast piłkarz też musi patrzeć pod kątem przyszłości swojej, bo może dostać dobre pieniądze przez rok czasu, a później będzie no, w, praktycznie schowany do szafy, bo w przypadku zawodników bardzo ważne są gole, asysty, statystyki, no liczby na koncie. To wszystko dzisiaj. Pozdrawiam, trzymajcie się.